Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Coście wyszli oglądać na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po coście więc wyszli? Proroka zobaczyć? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby ci przygotował drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. I wciąż się na coś czeka, na coś, co nie chce przyjść. Znowu nie przyszło dziś, może jutro. I wciąż się na coś czeka i wszystko jest nie tak. Smutno. Ty także nie jesteś ten, choć co by szkodziło komu. Znowu nie udał się dzień, trzeba wracać do domu. A smutek jak wierny pies dniem i nocą waruje obok, jak trudno, jak trudno jest uciec przed sobą. I wciąż się na coś czeka i wszystko jest nie tak i wszystko nie ten ma smak. Smutno. Śpiewała w jednej z piosenek zmarła w ostatni piątek Magda Umer. I przywołuję ten tekst nie tylko dlatego, żeby wspomnieć wspaniałą artystkę, ale wydaje mi się, że ten tekst jest jakąś dobrą ilustracją do słowa, które dostajemy w tę niedzielę, która ma być niedzielą pocieszenia, podniesienia nas na duchu. Jeśli pamiętacie, to tydzień temu w Ewangelii spotykaliśmy też Jana Chrzciciela.
Jana Chrzciciela, do którego nad brzeg Jordanu ciągnęły tłumy. Jana Chrzciciela, który był pełen mocy, pełen siły, który gromkim głosem wołał: siekiera do pnia drzew jest przyłożona, plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem. Jana, który był pełen siły, pełen mocy. Jana, który był pewien swojej misji. Jana, który za chwilę miał wskazać uczniom, to jest baranek Boży. Te słowa, które powtarzamy w każdej liturgii tuż przed komunią. I dzisiaj znowu spotykamy Jana, który jest w więzieniu, który jest w ciemności i który, ja będę uparcie twierdził, że przeżywa moment zwątpienia. Bo on już uczniom pokazał baranka. On już uczniom pokazał Mesjasza. Już był taki moment, że on się zgodził, żeby ci uczniowie, których wychował, odeszli od niego i poszli za Jezusem. On już miał taki moment, że dał świadectwo. I jeśli dzisiaj w tej Ewangelii wysyła ich z pytaniem do Jezusa, czy ty na pewno jesteś tym, który miał przyjść, to ja osobiście jestem przekonany, że to jest Jego własne pytanie, któremu rozrywa serce. Trochę w kluczu tego, co było powiedziane we wstępie do mszy. Właśnie, że widzi Jezusa, że słyszy o Jezusie, który dokonuje tak wielkich znaków, uzdrowień, cudów. Spełnia te wszystkie mesjańskie obietnice, które przez wieki przynosili prorocy. I tylko ta jedna, na której Janowi najbardziej w tym momencie miałoby prawo zależeć, nie spełnia się. On jest więźniem w tym momencie. A Jezus przywraca wzrok ociemniałym, władzę w nogach chromym, ba, wskrzesza umarłych, a Jan dalej siedzi w więzieniu. Jest i widocznie ma być częścią wiary, częścią naszego adwentowego i życiowego czuwania także takie doświadczenie. Doświadczenie ciemności, doświadczenie wątpliwości, doświadczenie pytań, mocnych pytań do Boga, które nam rozrywają serce, na które nie dostajemy natychmiastowych i prostych odpowiedzi. Widocznie to doświadczenie ma być częścią naszego życia i częścią naszej wiary. Jesteś w ciemnościach, masz wątpliwości i nic z tym nie zrobisz. Nie przeskoczysz tego. Bo to nie jest o tym, że jak się zepniesz i weźmiesz za siebie, to te wątpliwości ci miną. Że jak zaciśniesz odpowiednio mocno zęby, nie wiem, pomnożysz swoje modlitwy, to te ciemności nagle się rozpierzchną. Gdyby nie niedziela, to wspominalibyśmy dzisiaj hiszpańskiego mistyka z szesnastego wieku, Jana od Krzyża.
Jan pisał: znam dobrze źródło, co tryska i płynie, choć pośród nocy. Wiem, gdzie swe wody ma ten zdrój kryniczny, ukryty w głębi tajemnic i wieczny, choć pośród nocy. I ty też wiesz, i ja też wiem. I w takich momentach ciemności, zwątpienia idzie tylko o to, żeby trzymać się tej wiedzy. Nie, nie musisz pomnożyć swoich modlitw. Po prostu módl się tak jak dotychczas. Nie, nie musisz żądać i oczekiwać od siebie, że nagle coś poczujesz, przeżyjesz. Idź wiernie do spowiedzi jak co miesiąc. Idź do Komunii Świętej jak co niedzielę. Nie przyspieszysz tego i nie przeskoczysz. Nic z tym nie zrobisz. Tak jak mówił Izajasz w pierwszym czytaniu, Pan sam przychodzi, by was zbawić. Przyjdzie właściwy moment znany Bogu, On do ciebie przyjdzie. On tę twoją ciemność rozproszy. On rozwiąże twoje wątpliwości, da ci odpowiedzi na twoje pytania. Ale są takie etapy. Jan od Krzyża, inni mistycy mówili o nich pustynia, noc, noc ciemna, z którymi nic nie zrobisz własnymi siłami. Po prostu muszą być w życiu. To nie jest o tym, że źle wierzysz, to nie jest o tym, że źle się modlisz. To jest po prostu o tym, że je, jeszcze jest godzina przed świtem. Świt nadejdzie. Pan przyjdzie, aby zbawić. A ty wiesz, gdzie na Niego czekać. Choć pośród nocy. Może potrzebujemy właśnie dzisiaj zobaczyć Jana w więzieniu, Jana w ciemności, Jana z jego wątpliwościami. Jana, o którym Jezus mówi w Ewangelii, nie ma większego wśród narodzonych z niewiast niż Jan. Żeby zrozumieć, że w naszej drodze życia, w naszej drodze wiary mamy prawo do takich doświadczeń. One są naturalną częścią całej tej przygody, całej tej drogi. Amen.